Cześć, z tej strony Legalna Marta ze Skill2Be. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób Copilot działa w OneDrive'ie, bo mamy pewną nowość, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać. Jak w naszym OneDrive'ie przejdziemy sobie do jakiegoś dowolnego pliku, ja mam tych plików tutaj całe mnóstwo, na przykład cennik lipiec. Zobaczcie, przy każdym pliku będzie wyświetlała się taka ikonka Copilota. Mamy na przykład jakąś umowę o dzieło, mamy jakiś biznesplan. Weźmy sobie na przykład prezentację w PowerPoincie. Pokaż akcję funkcji Copilot dla tego elementu. Więc nie muszę nawet wchodzić do tej prezentacji i klikać Copilot, żeby mi podsumował, tylko już z poziomu mojego OneDrive'a mogę to zrobić. Zrobimy sobie na przykład podsumuj. Widzicie, jest podsumowanie naszego biznesplanu, plan biznesowy firmy Contoso, kto jest prezesem, kto jest dyrektorem operacyjnym. W planie omówiono sytuację rynkową, wskazując na rosnącą popularność pracy zdalnej i tak dalej. Czyli mamy podsumowanie całej naszej prezentacji bez wchodzenia do PowerPointa. Możecie też kliknąć na dowolny plik, trzy kropeczki, wybrać Copilot i mamy dokładnie te same funkcjonalności, albo zaznaczyć ten plik tutaj kółeczkiem po lewej stronie i też wybrać w tym miejscu Copilot. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej nowości, które pojawiły się w Copilocie na przestrzeni ostatnich miesięcy, zapraszam na webinar, który odbędzie się już 12 grudnia o godzinie 10. Webinar jest całkowicie bezpłatny, rejestracja na niego to tylko podanie adresu e-mail. Zarejestruj się, nawet jeżeli nie posiadasz licencji Copilot i mam nadzieję do zobaczenia 12 grudnia.